Rząd chce w przyszłym roku ściągnąć z kierowców sto razy więcej pieniędzy niż w tym roku. sto razy. W tym roku z tytułu mandatów karnych z fotoradarów zaplanowano w budżecie miliard dwieście tysięcy złotych, ale na razie ściągnięto jakieś szesnaście milionów. To wina przestarzałego sprzętu. Na przyszły rok zaplanowano z mandatów półtora miliarda złotych. Zrobi to czterysta sześć nowoczesnych fotoradarów. Ach, ale to może być jednak strzał w kolana Achillesa naszej gospodarki. No bo tak, spójrzcie, w tym roku prawo jazdy straciło trzynaście tysięcy kierowców, nie? Jeśli skuteczność systemu poprawi się stukrotnie, to prawo jazdy straci sto trzydzieści tysięcy ludzi. I samochody nie będą się psuć, więc mniejszy dochód odnotują warsztaty. Stacje benzynowe zanotują mniejszy dochód też. Litwini, Ukraińcy i Rosjanie pojadą tirami przez Czechy i Słowację i nie będą jeść w naszych przydrożnych barach. Wszystko to spowoduje mniejsze dochody do budżetu i biedę. No i na drugi rok trzeba będzie zaplanować ściągnięcie, no ja nie wiem, ze trzech dupoliardów pieniędzy od kierowców. Bo tu wcale nie chodzi o bezpieczeństwo kierowców. Przecież cały czas się w informacjach mówi, ile rząd dzięki fotoradarom zarobi. A nic się nie mówi, ilu ewentualnie wypadków się uniknie. No, może żadnego. No, bezpieczeństwo to tylko pretekst, żeby zarobić. Ale może dobry pretekst, no. Pojeździmy, zobaczymy. A albo nie zobaczymy, bo nie pojeździmy.